Aleksandra Florczak, jesteśmy na gali FEN 31. Ze mną zwycięski Paweł Trybson Trybała. Powiedz mi, Paweł, bo to był naprawdę no, taki zwycięstwo było takie nietypowe troszeczkę. Powiedz mi, jak się w ogóle czułeś z tym, że to tak się zakończyło?
Wiesz co, no, poczułem ulgę, że jest koniec, że jest ręka w górze, że zwyciężyłem, jednak no, pozostał tam mały niesmak, że w taki sposób zakończyła się ta walka. Każdy chyba zawodnik chciałby wygrywać zdecydowanie, nie przez żadne tam kontuzje, żeby nie było wymówek, że to ucho, rączka, paluszek, tylko że to jednak ja zakończyłem walkę przed czasem, dlatego jeżeli tak bardzo tam Łukasz chce, chociaż jego niekulturalne zachowanie było na tyle jakby słabe, że nie powinienem dawać mu rewanżu, ale żeby mi nie zarzucał, że gdzieś się go boję, że uciekam od walki, to jestem w stanie mu dać rewanż za jakiś czas, niech sobie naprawi ucho. No i teraz możemy walczyć na moich warunkach w kategorii 93 kg, także nie mówię nie, możemy w przyszłości dać mu szansę.
Słuchaj, a to jest już, bo 3 razy miałeś być tutaj na FEN, a niestety jakieś tam sprawy były, że nie udało ci się, a dzisiaj debiut, więc jak się w ogóle tutaj czujesz w tej organizacji? Chcesz tutaj zostać, dalej walczyć?
No bardzo mi się podobało, dziś fajna emocja, fajna atmosfera, fajna gala, świetne nazwiska sportowe, sami świetni sportowcy na najwyższym poziomie, dlatego wielki szacun dla nich, wielki zaszczyt, że mogłem uczestniczyć w tak wielkiej, fajnej gali. No mam nadzieję, że będę mógł jeszcze tutaj stoczyć nie jeden pojedynek. Na ten moment jakby kontrakt, nie mam żadnego jakby kontraktu zobowiązującego z Fenem. Tutaj był na razie na tę jedną walkę. Zobaczymy, co pokaże czas. Nie wiem, nie chcę decydować na ten moment, co się stanie, nie chcę wróżyć. Mam jeszcze gdzieś tam w umowie do wykonania dwie walki Federacji FFF, jednak tam na razie walki zostały wstrzymane. Wiele gal się nie odbyło w tych terminach, które się miały odbyć, więc no nie wiem, nie chcę wróżyć na ten moment. Zobaczymy, jak się wszystko wyklaruje po nowym roku, jaki będzie odzew włodarzy i na pewno siądziemy do wielu innych rozmów i będziemy rozmawiać. Nie?
Tak, a powiedz mi, czy, bo z Łukaszem Borowskim chyba proponowałeś włodarzom już wcześniej walkę, prawda? On się jednak wycofał, stwierdził, że za mało czasu będzie miał na przygotowania, a teraz się udało. No, co sądzisz o tym, że on się tak troszeczkę chyba bał ciebie, co?
Wiesz co, no to było, wyszczekał sobie ten pojedynek, obrażał mnie, no mówię, nie za bardzo chcę uczestniczyć w takich pojedynkach, w których jest tyle złej krwi. Raczej chcę być sportowcem, dawać tutaj dobry przykład, walczyć z zawodnikami, którzy darzą mnie szacunkiem. Ja też chcę darzyć innych ludzi szacunkiem. W tę stronę chcę iść, chcę być zapamiętywany ze sportowego zachowania, z fajnych akcji, z tego, jak potrafię zakończyć fajnie walki, a nie z jakichś wyzwisk i awantur.
Tak samo jak ta awantura, która wynikła gdzieś tam z zaczepki Borowskiego przed ważeniem. No uważam, że to było niepotrzebne, wstyd mi za takie zachowania. No jednak to on mnie zaczepił, prawie mi tam pampersa włożył w majtki, no też sobie nie pozwolę na takie traktowanie. Odepchnąłem mu rękę, on gdzieś tam mnie odepchnął, no, nie wiem, jakieś miał zapędy, chyba mu się spodobałem. Chciał mi zajrzeć w majtki, no ja jestem heteroseksualny, dlatego go odepchnąłem. Mam żonę, dzieci i nie kręcą mnie takie chore jego gierki, dlatego go odepchnąłem. No i wynikła jakaś tam krzywa awantura. Zdecydowanie nie chcę takich akcji.
Jasne, rozumiem. A jak się przygotowywałeś, przepraszam, to kto najbardziej cię wspierał? Rodzina?
Tak, rodzina zdecydowanie. Eliza przejęła na przykład naprawdę dużo moich obowiązków, zawsze jak już jest takie 2 miesiące do walki, też więcej znosiła moich gdzieś tam nerwów, więcej moich treningów, więcej mojej nieobecności. Za to jestem jej bardzo wdzięczny i dziękuję. No i też moje córeczki, które jak przychodziłem zmęczony z treningu, to ich uśmiech potrafił mi zrekompensować wszystko. Gdzieś tam pytania, tata, kiedy nowy puchar przyniesiesz do domu? No to było bezcenne i to jest na pewno mój największy motor napędowy, ale również i przyjaciele z klubu tak samo też mnie motywują dużo pracy, rodzina, teście, znajomi, kibice. No, dajecie mi wszyscy taką energię, że bardzo wam wszystkim dziękuję.
Słuchaj, jeszcze ci zapytam o to, no bo ostatnio internet troszeczkę żył tym walką, nie wiem, czy oglądałeś, Najmana z Don Kasjo. Jak oceniasz zachowanie Marcina?
No nie chciałbym już tego komentować, już to poruszałem. No, Marcin Najman się zachował jak szczur. Uważam, no, umówili się na zasadach bokserskich, mieli walczyć w pojedynku bokserskim, dostał parę ciosów na głowę i w tym momencie poszedł po nogi, żeby przerwać ten pojedynek, żeby uciec od walki. No inaczej tego nie można nazwać. I później kopnął go w nogę i tłumaczył, że to pretensje za jakieś zachowanie. No mógł to wyjaśnić w sposób honorowy, walcząc na te pięści, tak się umawiał, a nie dyskwalifikując się, no uciekł od tej walki. No pewnie wiedział, że będzie leżał na deskach i po prostu uciekł jak szczur. No i tyle, takie jest moje zdanie.
Słuchaj, a słyszałeś o tym jego nowym oświadczeniu, że sobie zamierza sam zorganizować galę i pożegnalną walkę? Jak to skomentujesz?
Nie, nie będę komentował.
Dobrze, <laughs> no w takim razie zmieńmy temat. Powiedz mi proszę, komu chciałbyś zadedykować to zwycięstwo dzisiejsze, fenomenalne?
Jeżeli oglądają mnie moje córeczki, to moim córeczkom i żonie, które jakby dały mi największe wsparcie.
Super. Powiedz mi, Paweł, jeszcze na koniec, bo wiem, że z wygranej dzisiejszej przeznaczacie na całą kwotę na cele charytatywne. Możesz powiedzieć coś więcej na ten temat?
Jasne, mam nadzieję, że kupiliście dużo pay-per-view. Obiecywałem, że cały zysk z mojego reflinku pójdzie na leczenie Angela Radzikowskiego. Jest to świetny chłopak, który choruje od urodzenia na mukowiscydozę.
Jego płuca się pomniejszają, ma coraz mniej tlenu, wymaga operacji i to kilku i leczenia drogiego. No i tak zdecydowałem się. On całe życie pomagał innym, bardzo dobry chłopak, dobre serce. Teraz sam potrzebuje pomocy. Ja zdecydowałem, że nie zbiednieję z tego, co zarobię z pay-per-view, a mogę komuś pomóc i jestem zadowolony. Zauważyłem też od jakiegoś czasu, że jak pomagamy innym, to to dobro wraca i mam nadzieję, że wszyscy to zrozumiecie i wszyscy możemy jakoś tam pomagać i drobnym ułamkiem swojego wynagrodzenia zawsze możemy pomóc komuś, kto ma ciężej niż my i gorzej. No i no tego życzę wszystkim, żeby każdy miał jakieś dobre serduszko i pomagał tym słabszym.
Słuchaj, to dziękuję ci bardzo, Paweł, no i życzę odpoczynku, którego teraz pewnie potrzebujesz.
Zmęczyłem się, duże emocje, też kilka ciosów mocnych przyjąłem. Teraz czas na odpoczynek.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.